Witam, dzisiaj wam pokażę każdy z trybów w grze F E A R. Tak więc to jest Armored Front. Na tej mapie mamy pojazdy, mamy yy, roboty i ogólnie musimy stawić czoła swoim przeciwnikom. Czyli to jest jakby takie podbijanie terenu. Mm. Na razie nikogo nie widzę. Tu są jakieś punkty. Ogólnie pierwszy raz gram na tej mapie, więc spokojnie. Yy, sprawdźmy. To jest takie starcie tytanów jakby. Tu widzicie, jest robot, do którego można wsiąść. I bezproblemowo można z nim sterować. Trzeba podbijać punkty. Gdzie jest walka dwóch robotów. Ja się w nią nie wpieprzam, bo zaraz padnę. Nasz robot po prostu został zniszczony. Okej. Okej. Wysiadaj. Jak się ewakuowało? Okej. Zostałem zabity. Tak więc jak widzicie, jest granat kill. Tak więc jak widzicie, to tak bardzo, no, tu mamy rakietnicę. Tak więc to jest takie starcie, podbić wszystkie punkty. Następująco po zdobyciu wszystkich punktów gracze wygrywają, jak widzicie, mamy punkty na górze. I to, to zależy od tego, czy nasza, czy nasza drużyna zdobędzie wszystkie punkty. Dobra. O, dostaliśmy ładnie z kosy w plecy. Okej. Jeszcze chwilę zagramy i pokażę wam kolejny mod. Tutaj mamy również laserowy pistolety. Okej, spróbujmy jakoś... O, zróbmy to. O, chyba mu nic nie zrobiłem. Okej. Dobra. Tak więc to, to będzie tyle z tego, e, z tego trybu. Zapraszam do kolejnego. Kolejnym trybem w grze F E A R Online jest tryb Deathmatch. Zagramy na mapie Daytime Rooftop, czyli ogólnie Deathmatch to jest, to nie jest zwykły deathmatch, to, to jest gra drużynowa.
Start operation. Eliminate the threat.
Czyli po prostu gramy, gramy na liczbę punktów, w której musimy zabić daną liczbę przeciwników. Tak to mniej więcej wygląda. Czyli na górze mamy pokazane liczniki oraz mamy określony czas, dzięki któremu yy, Dzięki któremu wiemy, ile mamy czasu jeszcze do końca rozgrywki. Jeżeli będziemy mieli przewagę punktową, to wygrywamy. Jeżeli będziemy mieli yy, przewagę, jeżeli po prostu zdobędziemy pierwsze sto punktów, również wygrywamy. Jeżeli nie będziemy mieli punktów i przeciwna drużyna będzie miała punkty, to oni wygrywają. Na tej zasadzie to wygląda. To jest zwykły team deathmatch. Jak widać. Ok, spróbuję, zobaczymy naszego skilla. Może coś, coś tutaj będziemy zabijać. Asysta. Okej, siema. Nie wiem, skąd oni w ogóle kaski mają na głowach. Ja też ledwo co kupiłem sobie dopiero broń, ale okej. Ło. Dobra, widzę, że dostajemy nieźle po dupie. Nie jest tak prosto, jak się wydaje po prostu. <clears throat> Wszystko jest takie, jak widzicie, jeszcze w testach, ogólnie to jest alfa test, więc nie ma dużo serwerów, nie ma dużo graczy, ale niedługo zapewne będzie beta, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak widzicie, nie słychać wielu rzeczy, jak strzały na przykład niektórych, niektórych y, ludzi, którzy do mnie strzelają, przy tych nie słyszę, nie wiem dlaczego, może przez to, że mają tłumiki, bądź po prostu ich nie mają i gra jest zbugowana. Nie ma żadnej, yy, nie ma żadnego muzyczki w tle, więc to oczywiście również troszeczkę przeszkadza. W sensie takim, że musimy być, jesteśmy wtedy bardziej skupieni niż powinniśmy, przez co, jak widzicie, jest tak, a nie inaczej. Ok, tak więc to było na tyle z tego. Jedziemy do kolejnego. Ok, teraz wam pokażę mod Soul, Soul King Wasteland. To jest taki ogólnie inny już tryb, to są tryby takie poboczne. Coś typu jak mamy kampanię na przykład taką kooperacyjną, tak więc to chyba jest coś tego typu, że musimy zabić Króla Dusz. Jeszcze tego nie grałem, tak więc teraz zobaczymy ogólnie, jak to wygląda. Mamy do wyboru ogólnie osiem osób, przez co z tymi ośmioma osobami możemy stworzyć kooperację.
Four, three, two, one.
Jak widzicie, o! To chyba chodzi o to, że musimy porywać ciała. Widzicie, jestem jakimś ziomkiem, który ma jakieś supermoce. Widzicie, jakieś straszne pięści, dusza, latanie. Shotgun, new soldier arrived. Okej. Aha, można porwać jego duszę. Zbierasz się w ten sposób. Okej, to działa na tej zasadzie, jak widzicie. To jest władca dusz, czyli trzeba jak najdłużej być w duszy. Super. Yeah. Super. Fajna rozgrywka.
Prosta dosyć. Assault Rifle. Dobra. Pokażemy. Wow. Shit. Wow. O cholera. Trzeba być królem dusz, trzeba po prostu zbierać jak najwięcej tych dusz i przetrwać. Tak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, zostałem najlepszym. Dostałem sto expa, sto golda. I tak to by wyglądało na ten tryb. Kolejnym trybem rozgrywki jest P V E Mode, czyli jednosłownie mówiąc scenariusz. Będziemy grali teraz Subway Panic na poziomie easy, ponieważ to jest, to jest taka kooperacja czterech graczy, w której mamy cele, musimy je wypełniać poprzez niszczenie wrogów. To tak jakby na przykład grać na singlu, tylko że trochę inaczej. Proszę zobaczyć, można to zaskipować. Ok, <clears throat> mamy cutscenki, mamy wszystko.
Hey, hey, come on, wake up. You okay?
I rozpoczynamy naszą wędrówkę.
Phew.
O tak.
There, it looks like we can get underground over there.
Czyli epizod pierwszy, Underground Escape Road.
Let's move. Don't worry, I've got your back.
Naprawdę fajne jest, ogólnie gra jest fajna, rozbudowana, naprawdę mam nadzieję, że jak wyjdzie pełna full wersja, to będzie, będzie jak grać.
Just keep moving.
W co grać. Dobra, jedziemy. Wpadamy i przeczesujemy tereny. What the fuck? Okej. Przesuwamy. Okej. Jedziemy. No widzicie, tutaj dostajemy punkty za zabicie zwykłych N P C. Poprzez co można... O.
O, pięknie, sześć killów. Trzeba uważać, bo tutaj można umrzeć. Dobra. Rozbrałem bombę, wy mnie brońcie. Będzie ciężko. Tak więc widzicie, mamy tutaj różne cele. Kolejnym trybem w grze jest Demolition, czyli tak zwane Search and Destroy. Tak więc zagramy na mapie Laboratory.
Start operation.
Jak widzicie, mamy bomby.
Plant the bomb and destroy the target.
Mamy bomby, mamy y, jedne, jedno życie na rundę, czyli po prostu po zginięciu umieramy. I celem głównym jest jednego teamu jest podsadzenie bomby, a drugiego rozbrojenie bomby. Tak, tak, tak jak to zwany F F A tryb z Counter Strike'a. Nic specjalnego. Ok, i ostatnim ogólnie trybem, który mamy jeszcze w grze, oprócz Knife Moda, jest również P V P Mode, Firestorm, tak zwana ucieczka. Czyli to jest tryb Escape. Też pierwszy raz w nim gram, czyli po prostu trzeba uciekać. Jest jedna runda i nie ma więcej. Więc Mission Object Escape. W którą ze stron powinniśmy się poruszać? Widzę, że mamy jednego typa, którym wcześniej graliśmy.
Okej. Ogólnie taką broń, jaką sobie kupicie, taką broń później macie podczas rozgrywek właśnie escape'owych, czy to właśnie takie tych pobocznych. Pierwszy raz dzisiaj e, gram na tym czymś, więc nie, nie znam dokładnie, o, nie znam dokładnie, jak to działa ogólnie. E, ten mod, to chyba trzeba uciec po prostu, to jest ucieczka. Tamten, e, ciężkie jest właśnie bardzo ten survive. Survive mode to jest bardzo ciężkie. Dobra. Okej, H P, wszystko mamy. O! That explosion, o nie! Właśnie. Trzeba jak najszybciej się przedostać przez dany obszar, zanim po prostu umrzemy? Tak. Dobrze myślałem. Trzeba po prostu jak najszybciej uciekać, bo za nami jest lawa ognia, znaczy fala ognia, dzięki której możemy umrzeć. Dobra, to by było chyba na tyle z tej, ogólnie z wszystkich modów. Dzięki wam bardzo. W kolejnym odcinku wytłumaczę ogólnie, jak działają sklepy, craftingi oraz wszystko, co jest związane z menu. Tak więc żegnam się z państwem i zapraszam do kolejnego odcinka. Na razie.